Witam serdecznie na moim kolejnym update'cie. Dzisiaj króciutko, co zamierzam w najbliższym czasie zrobić i powiem Wam też, jak mniej więcej będą wyglądały live'y czy gry z widzami Battlefielda, ponieważ o to wiele pytań było i często te tematy były poruszane. Także tak, generalnie mam parę filmików do nakręcenia na bieżąco, będę je wrzucał w miarę możliwości oczywiście. Moje łącze niestety no nie jest tym jedną z tych najszybszych, czyli jest raczej takie, powiedziałbym, przeciętne i wolne. Także też nie mogę tych filmów w ciągu dnia za dużo uploadować, zazwyczaj robię to na noc. Puszczam te filmiki na noc i one tam sobie ładnie skakują na YouTube'a. Natomiast no, będę starał się robić to w miarę regularnie. Jest parę tematów już zarzuconych, pytań od Was, także będę te filmiki wrzucał. Druga rzecz, prosiłbym o Wasze sugestie. Na przykład możecie wysyłać mi wiadomości priv na YouTubie, jakie ewentualnie poradniki czy jakie filmiki byście chcieli zobaczyć. Oczywiście nie mogę Wam obiecać, że zrobię je wszystkie. Częściowo wynika to z tego, że nie mam sprzętu takiego do testowania, częściowo wynika to z tego, że nie mam też na wszystko czasu, ale będę rozpatrywał te sprawy i w miarę możliwości te filmiki dla Was kręcił. Także to jest kolejna sprawa. Kolejną sprawą jest to, że na moim kanale pojawi się troszkę więcej teraz rozpakowań, mam nadzieję, i testów. Także to będzie coś nowego. Nie będę Wam na razie mówił, zdradzał, o co chodzi, ale szykuje się taka sprawa, także będę, mam nadzieję, więcej takich filmików wrzucał. Oczywiście, jeżeli będą jakieś naprawy, też prosicie o to, też będę to na moim kanale umieszczał w miarę możliwości. Natomiast nie liczę na to za dużo, ponieważ ja naprawiam komputery u ludzi w domach, także po prostu jadę do klienta na miejsce, naprawiam i wracam. Nie będę tego robił oczywiście u klienta, bo to raz, że nie wypada, dwa, że to nie bardzo jest jak. I jeszcze jedna sprawa, o której wspominałem na samym początku, czyli live'y i gry w Battlefielda 3. Mam taką prośbę generalnie do Was. Ja robię te live'y, będę robił live'y generalnie 3 razy w tygodniu, znaczy 2 razy w tygodniu na pewno, trzeci raz to będzie może raczej taki spontaniczny, jeżeli czas mi na to pozwoli. Także 2 standardowo live'y w tygodniu przewiduję, jak na razie, być może to będzie później ulegnie zmianie. Natomiast jak na razie 2 live'y tygodniowo, jeden być może spontanicznie. Także tak to będzie wyglądało i proszę Was, nie proście mnie o to na live'ie, aby grać w Battlefielda 3, czy gramy, czy nie gramy. Live jest po to, żeby był live. Jeżeli nie chcecie w nim uczestniczyć, to po prostu nie uczestniczcie. Natomiast będę banował wszystkie osoby, które będą dawały jakiekolwiek pytania na temat gry w Battlefielda na live'ie. Także od razu uprzedzam lojalnie. Nie robię tego po złości absolutnie i nie mam złych intencji. Natomiast chcę, żeby te live'y miały charakter live'a, czyli na tym się skupmy, co robimy w danej chwili, a nie przychodźmy na live'a i od razu przechodźmy do tematu, kiedy zagramy Battlefielda. Także prośba do Was o to, żeby tak nie było. Battlefielda będziemy grali w miarę możliwości, jeżeli będę miał to czas oczywiście. Nie mogę Wam tutaj obiecać jak często, kiedy i gdzie, ponieważ ja mam masę rzeczy na głowie, mam rodzinę, Zajmuję się również domem, mam swoją pracę, także ja muszę czas poświęcać i mojej rodzinie. Nie jestem w stanie przeznaczyć tego całego czasu na YouTube'a i Wam niestety, przykro mi, ale takie jest życie. Także no, w miarę możliwości będę oczywiście umieszczał informacje na biuletynie w YouTubie, w moich aktywnościach, kiedy ewentualnie będę mógł zagrać Battlefielda i dam Wam o tym znać. Także to mniej więcej tyle, co chciałem Wam dzisiaj powiedzieć w tym kolejnym update'cie. Mam nadzieję, że zrozumiecie to, że jak mówię, mam też swoje sprawy i muszę się nimi zająć, są one dla mnie bardzo ważne. YouTube jest na pewno tylko dodatkiem, ale jest to rzecz, którą lubię robić i będę robił, także z pewnością w miarę możliwości będę chciał ten czas jak najwięcej i najlepiej wykorzystać właśnie dla YouTube'a. Także dziękuję serdecznie za oglądanie, pozdrawiam, do usłyszenia kolejnym razem.